Witajcie moi drodzy, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a dzisiaj witam Was w bratobójczym pojedynku dwóch butów od New Balance'a, czyli New Balance Omni One i New Balance Kawhi 1. Kto zginie, kto przetrwa, czy pierwsze buty koszykarskie od New Balance'a są lepsze, czy raczej drugie, te już sygnowane imieniem Kawhi'a. Przekonamy się, ale zanim przekonamy się, pamiętajcie subskrybować kanał w celu większej ilości takich materiałów oraz polajkować ten film, żeby dotarł do jak największej liczby osób, za co będę bardzo wdzięczny. Dobra, i jedziemy z tematem. Jak wiemy, New Balance, podpisując Kawhi'a Leonarda, teraz już nie tylko, jest u nich również Jamal Murray, wchodzi na koszykarski rynek. Ja od początku bardzo im kibicowałem. Wcześniejsze tam z lat 90. buty New Balance'a niekoniecznie mi siedziały. Naprawdę, to nie był mój design. Ale Omnis One bardzo lubię, mega mi się podobają buty. Kawhi 1 jeszcze <laughs> bardziej. Naprawdę, but dla mnie kompletny sztos. Teraz mamy te nowe buty Two-Way. Niestety nie są one dostępne nigdzie w Polsce. Ani Zalando, gdzie się pojawiają, ani Foot Locker, ani oficjalna strona New Balance'a. A jeden z moich widzów pisał do New Balance'a i na razie nie planują wprowadzać ich na nasz rynek, co bardzo boli, ponieważ są to bardzo ładne buty, w szczególności w tej kolorystyce Fiesta, o których mówiłem w ostatnich zapowiedziach drugiej połowy marca z premierami butów, do której oczywiście zapraszam. First impression obu butów mieliście, recenzję tych już mieliście, recenzja tych już niedługo, bo już są ograne, tylko no muszę znaleźć, wiecie, taką lukę w kalendarzu, <laughs> kiedy wstawić tą recenzję. I tak, zacznijmy przede wszystkim od ceny do sztosa. Cena retailowa obu par butów jest taka sama, więc tutaj będą już tylko wybierały promocje. Oczywiście na te buty mamy zdecydowanie lepsze promki, ponieważ nawet na oficjalnej stronie New Balance'a możemy je dorwać za około 300 zł, a nie wiem, czy wersja low ich nie wychodzi nawet taniej. No tutaj jeszcze takiej promocji nie ma, ponieważ to but świeższy, chociaż też dorwiecie za minus 20-30% da się. Szczególnie na Zalando radziłbym ich szukać. Jeśli chodzi o sztosy, no to tutaj raczej jest <laughs> pozamiatane, ponieważ tym CW wygrywa ze wszystkimi tymi CW. Naprawdę dla mnie epicko ładne buty.
No ogólnie ta bryła tego New Balance'a, no tak mi się podoba. Wiem, że to troszkę podbija. Nie wiem, czy łapią wam się w kadr, ale chyba raczej nie łapią się, bo kończy wam się na jedenastkach, ale nad jedenastkami mam tam 7 par Jordanów jedynek i te Jordany jedynki, no troszkę przypominają mi bryłą te New Balance'y. Może troszeczkę, nie bardzo, ale najbardziej jakbym miał do kogoś. Dodatkowo mamy tu jeszcze to Pulsar, Jelly Beans i tam kilka innych fajnych CW. Naprawdę New Balance robi super robotę z tymi Kawhi'ami. Ja uważam, że to są kozak buty. Jeśli chodzi o te, no to ten dwukolorowy pak albo jakieś paki, które nie wychodziły na Europę, tam już takie bardziej exclusive, na Amerykę, to one zdecydowanie fajniej wyglądały i na nie dało się popatrzeć lepiej, chociaż sama bryła buta jest bardzo ciekawa i bardzo fajna, ja osobiście ją bardzo lubię, to jednak tutaj jest zdecydowana przewaga i skoro cena jest mniej więcej ta sama, a te CW w końcu różne wejdą i tak na promocję, to szedłbym w New Balance i 1-0 dla Kawhi'ów. Jeśli chodzi o trakcję, i wiem, że część zagranicznych recenzentów powie, że trakcja tutaj jest gorsza niż tutaj. Ja mam kompletnie na odwrót. <laughs> Znaczy, nie uważam, że tu jest zła trakcja, bo ogólnie buty New Balance'a mają super trakcję. Chyba że tu był ten mały, ja jak stanąłem specyficznie, że bardziej to na B byłem, to czułem, że jakbym jechał <laughs> bardziej po parkiecie. Ogólnie but trakcję ma bardzo dobrą, ten ma genialną, ja uwielbiam trakcję w tych butach, jak idę na śliską halę, no to to jest mój first choice. Zdecydowanie nie ma nawet pytania, więc tutaj bardzo łatwiutki punkt i mamy 2-0. Jeśli przerobiliśmy trakcję, no to przechodzimy do amortyzacji. I cóż, moi drodzy, tutaj ta amortyzacja jest ok. Nie jest wybitna, jest ok. Tutaj mam mały problem, ponieważ amortyzacja praktycznie będzie tym samym, tylko to jest moje wrażenie osobiście. Ta guma w podeszwie zewnętrznej jest tak twarda, że mam wrażenie, że pracuje gorzej. Chociaż, jak wiemy, no jest to samo w amortyzacji, więc no nie może być gorzej, ale no mam takie wrażenie, wydaje mi się, przez tą utwardzoną gumę jest bardzo twarda guma, dlatego buty genialnie nadadzą się na sezon outdoorowy, o czym będziemy rozmawiać już W przyszły poniedziałek albo za 2 tygodnie. Nie chcę rzucać datą na 100%, bo jeszcze nie jestem pewien, ale no niedługo to zobaczycie. Zapowiedź najlepszych butów na ten sezon outdoorowy, więc jeśli ktoś chce kupić coś na outdoor, na te wakacje, no to zapraszam zdecydowanie do tego odcinka. I no jest tu dobrze, ale no nie do końca. Więc tutaj niestety, że to jedna firma, więc nie będą płakać. Też punkt leci tutaj i już mamy 3-0 i tak naprawdę New Balance w tym momencie od Kawhi'a już wygrały, a mamy jeszcze dwie kategorie. Jeśli chodzi o wygodę, to z tymi mam takie nie do końca, nie są dla mnie mega wygodne. Są ok, troszkę za ciasne w śródstopiu dla mnie, ta gumka, mnie ogólnie gumki wkurzają w butach, nie czuję ich sensu. No powiem wam, że ja lubię, jak na przykład język jest sztywniejszy i mogę go sobie przyłożyć. Ten tutaj jest genialny, bo jest mega sztywny. Na pierwszej grze nawet mnie wkurzał. Potem jak już się wyrobił, to jest super. Tutaj u góry jest mięciutki, ale sztywny. Tutaj to jest siateczka, zwykła skieta. I tutaj po prostu sznurowadłami. No tak, mech, mech. Sam but w środku, omnisy są ok, tu jest genialnie. Ja ogólnie to jest dla mnie topka butów tego sezonu. I zdecydowanie będę je stawiał wysoko. Więc no po prostu są dużo, dużo wygodniejsze dla mnie. Te są ok. To jest pierwsza kategoria, gdzie te buty są ok, a nie są naprawdę dobre dla mnie. I muszę dać punkt New Balance'owi Kawhi 1 i mamy już 4-0. I tak, moi drodzy, jeśli chodzi o ochronę stawów. Jeśli mamy tutaj, jeśli buty są wygodne, mają lepszą trakcję, taką samą amortyzację, to łatwy wybór Kawhi, proste. Tutaj ta pięta też troszkę mnie stresuje, że <laughs> mi się coś stanie, a miałem już złamane, no pękła mi kość w pół, tak, w pięcie i to jest straszny ból. Straszny, <laughs> naprawdę, nie polecam nikomu. To jest tak męcząca kontuzja, że teraz mam łąkotkę strzeloną, to ta pięta była dużo gorsza. Nawet na stopie stanąć nie możesz. No więc tak te twarde do końca mi nie siedzą i kolejny <laughs> punkt poleci do omns1 i to już jest druga recenzja, albo trzecia, nie chcę skłamać, ale na pewno druga recenzja, porównanie, w której buty wygrywają i mamy tutaj 5-0. Kompletna destrukcja. Odcinek oczywiście był zamawiany przez jedną osobę pod porównaniem poprzednim tych butów z nie pamiętam jakimi. Poprosił o porównanie tych dwóch par, więc widzicie, jeśli chcecie, porównanie zrobię też dla Was. Wybierajcie sobie parki, ja je porównam. I podsumowując jeszcze dwa krótkie zdania.
Jeśli szukacie butów na outdoor, które są tańsze i będą się sprawować na betonie, na tartanie, na macie 3x3, Omnis One będą zdecydowanie lepszym wyborem. Szukacie butów na halę, po prostu fajniejszych i lepszych, wybieracie Kawhi jedynki. Nie ma wielkiej filozofii. Dobra, z mojej strony to już wszystko. Pamiętajcie wpadać na kanał jutro, jeśli byliście we wtorek 60 lajków pod wtorkowym filmem, a jeśli nie jeszcze, to wbijajcie. To jutro zobaczymy zamówioną przez Was recenzję, a jeśli nie, to do zobaczenia w sobotę na relacji z Ligi 3x3 w Łodzi. Na razie, cześć.